Z tej strony Mały Junior i dzisiaj nagrywamy taki nietypowy odcinek z Cupheada i nie uwierzycie, na telefon. Można ściągnąć Cupheada na telefon na Androidzie, ale nie będę wam tego dzisiaj pokazywać, tylko zrobimy sobie krótki gameplay, nawet nie wiem czy krótki, może będzie dwadzieścia minut, bo Cuphead jest. Grałem już troszkę w tego Cupheada. To moim zdaniem jest spoko gierka, więc dlaczego by nie, nie nagrać tutaj odcinka z Cupheada? No i właśnie wpadłem na pomysł, żeby nagrać. Do tego y, powiedział mi mój widz, żebym nagrał właśnie Cupheada, więc nagrywam. I patrzcie, tu jest właśnie ten nasz domek. Tutaj możemy sobie wejść, patrzcie. Możemy zrobić też tutorial, ale nie będę robić. Tu jest taki dziadek, możemy z nim pogadać. O, patrzcie, co się stało z nim, co on zrobił. O, właśnie tu jest tutorial. I troszkę trudne, nie jest bardzo, nie jest bardzo trudne, ale troszkę trudne to sterowanie jest. Nawet miałem problemy ze sterowaniem. Nawet już w tutorialu. O, tu możemy sobie wziąć pieniążki. O kurde, ja robiłem tutaj misję, ale mi się nie zapisała chyba. Wiecie? Bo już miałem bossa. Ale mogę sobie przejść jeszcze raz. Yy, I ta pierwsza misja właśnie nie mogłem jej przejść, bo jest trudna nawet. Troszkę długo też się ładuje, więc zrobię cięcie na razie. Już jest, jesteśmy. Tutaj mamy Cupheada, troszkę reaguje na początku, ale później już jest spoko. No i patrzcie, tutaj kwiatki, pokażę wam je. O, i patrzcie, musimy właśnie strzelać. Tutaj zbieram sobie monety. Tutaj jest taki grzybek. Niedobry. O, i możemy iść teraz. Spróbuję przejść, bo nie wiem, czy mi się uda, bo nawet jest trudna ta misja jak na pierwszą. I miałem problemy. Mam dla was takiego też pro tipa. Jak gracie na telefonie, to nie wyłączajcie strzelania, bo się bardzo przyda.
Na końcu się bardzo przyda. Na samym końcu, bo czasami na samej końcówce ginęłem. O, i tutaj jest ten niedobry niebieski ludek, który mnie wkurza. Bo on... Trzeba do niego strzelać, żeby ustał. O, teraz można iść szybciutko. O, i przeszedłem. Tutaj mamy złotą monetę. I wziąłem. Zabiłem tamtego kwiatka. Tylko nie można grać tym niebieskim ludkiem. Czekajcie, bo laksy są trochę. Nie można grać tym niebieskim ludkiem. Zapomniałem, jak on się nazywa, więc przepraszam, ale wiedziałem. Patrzcie, można jeszcze zrobić takie coś właśnie. O, i nie ma już tego grzybka. Czekamy aż to... O, i możemy iść. Dzisiaj tak bez kamerki, bo by mi się słabo grało, trudno by mi się grało, bo bym musiał się skupić na tym, żeby było mi widać twarz i na samej grze, więc troszkę, troszkę przypał. <laughs> Ale mogę tak nagrywać też. Czekajcie. Nie wiem, czy to wam przeszkadza, że nie ma... O, tutaj jest złota moneta. Że nie ma twarzy, ale mi to nie przeszkadza. Nie wiem, czy wam to nie przeszkadza. Patrzcie, tu mam taką przepaść i muszę... O, właśnie tak. Tutaj jest grzybek. Tutaj jest prawie już koniec. Tutaj strzelam do tego grzyba. O, nie ma już go. Teraz do tego. Jeszcze wam coś pokażę, też to będzie tip. Tutaj, a nie, nie ma. To zabiłem chyba. Bo jak grałem raz, to był kwiatek tam. Taki niedobry. O nie. Grzyb do mnie. Kurde. Wow. Przeczekam za tym gościem. No i teraz mogę iść. Teraz trochę w to postrzelam, więc zrobię cięcie. Dobra, już jestem. I tutaj właśnie się zaczyna trudno. Tutaj będzie już trudno. Ale to jest do przejścia. Tylko że powiem wam od razu, na telefonie sterowanie nie jest łatwe. Nie jest łatwe.
Można ściągnąć tylko na Aptoide, ale nie wiem, czy ktoś z was wie, ale Aptoide już na an, nie na Androidzie. Na Androidzie cały czas jest, tylko że po prostu nie ma na Google Play. Patrzcie, jakiego miałem farta. Widzicie to? Kurde. O kurka. Ja pinkole. Dobra, tutaj jest już prawie koniec. Na jeden H P te, wtedy też przeszedłem. O kurka. Okej, okay. Chyba przeżyję. Okej. Patrzcie, hatysz, ciąg, ciąg. I przeszedłem. Takim myślę, że wam się gameplay spodobał. To nie, nie jest jeszcze koniec, ale myślę, że w moim wykonaniu ta misja wam się spodobała jeszcze za pierwszym razem. Nigdy mi nie wyszła za pierwszym razem. I to jest pierwsza próba filmu. I pewnie już nie będę nagrywać drugiej próby. Zobaczę, czy... Aha, wziąłem, okej. Mogę wam pokazać jeszcze tutaj, nie wiem, czy kogoś to interesuje, mapkę, jak wygląda całą. Patrzcie, tu macie takiego easter egga od twórcy tej fanowskiej gry, bo to jest fanowska. Tutaj y, u góry jest taka siekiera z krwią. Więc taki easter egg. Tutaj możemy sobie wejść, ale nie wiem, co tutaj się robi. Nie odkryłem, bo już tutaj wchodziłem, tylko nie wiem, o co chodzi tutaj. Czekajcie, o. I wejdziemy. Nie wiem, czy ktoś zna angielski, ja nie znam tak bardzo. Możecie sobie przeczytać. Well, look what the cat. Dobra, nie będę czytać. Kto chce przeczytać sobie, niech zatrzyma filmik. Nie wiem, nie wiem, o co tam chodzi. Raczej to nie jest misja, tylko jakieś tam pogadanki. Tutaj mam kwiatki. Właśnie teraz y, to się odblokowało, więc nie pokazywałem wam na samym początku. I ten sklep, od razu mówię, on nie działa. Bo próbuję wejść i on nie działa. Tutaj mamy takie coś, tu możemy sobie wejść. Tam jest most, ale już nie będziemy tam iść. I tutaj jest pierwszy nas, nasz boss. Ja umiem przejść, bo przeszedłem już, jak sobie grałem, to przeszedłem, bo najpierw jest ziemniak, a później jest cebula. I zazwyczaj jak grałem sobie, to ginęłem na cebuli, bo ona płacze i trzeba, no tak, bo jak się tnie cebulę, to wtedy płacze, dobra. No i się właśnie ginie od tego. Chciałem zrobić już cięcie, ale nie będę robić cięcia.
O, i trzeba tutaj skakać właśnie. Ja się skupię i nie będę gadać. Dobra. Mi nie wyszło. I patrzcie, tutaj mamy taki drugi słupek. I tam prawie przeszedłem do końca. Tam jest chyba najtrudniejszy boss. I teraz już nic nie gadam, się skupiam. Spróbuję przejść do cebuli, żeby wam pokazać. Teraz nie gadam nic już, naprawdę. Kurka. O, udało się, widzicie? Teraz będzie tu cebula, więc radzę wam się schować tu. O, i teraz trzeba nawalać. Skor- sorka za laksy trochę. O, i teraz trzeba uważać na te łzy. O nie, nie wyszło mi. Już nie będę próbować, bo raczej mi nie wyjdzie, więc myślę, że wam się taki gameplay z tej gierki z Cupheada spodobał. Możecie zostawić suba i lajka pod tym filmem, na pewno się nie obrażę. No i cześć.